Witam Państwa bardzo serdecznie. My szykujemy się już do wyjazdu z nadmorza. Nie chcę się wyjeżdżać. W ogóle. Byłyśmy jeszcze w różnych miejscach. Nie będę już Państwu stawiać tych filmików. Być może jak wrócę do domu, zobaczymy. To znaczy, jak Państwo oglądacie ten film, to my już jesteśmy spakowane i wyjeżdżamy. Ale wstawię Państwu film jeszcze taki, wydaje mi się, ciekawy dosyć, ładny. Znaczy ciekawy pod tym względem, że jest to film <clears throat> ze sklepu z ceramiką robioną ręcznie. I były też takie sklepy w Gdańsku. Ja tam weszłam, oglądałam ceny tych rzeczy i tutaj na miejscu, gdzie my jesteśmy, też jest taki sklep i też są takie podobne rzeczy, praktycznie niektóre takie same. I wyobraźcie sobie, że w Gdańsku niektóre rzeczy były tańsze. Gdzie by się wydawało, że takie duże miasto, no i mogłoby być drożej. Bardzo ładna ta ceramika jest, różne ładne rzeczy. Ja nic nie kupiłam, ale poszłam pooglądać. No, rzeczy ładne. Zobaczcie Państwo zresztą sami. Zapraszam do oglądania. I dziękuję jeszcze raz za oglądanie, komentarze, łapki, subskrypcje. Pozdrawiam Państwa serdecznie. No i cóż, powrót do rzeczywistości szarej. No ale zawsze się trzeba cieszyć. Obojętnie, gdzie się jest. Natomiast rzeczywiście, żeby odpocząć, trzeba gdzieś wyjechać daleko od domu, bo to jest moje zdanie. Zmienić środowisko, zmienić otoczenie, zobaczyć coś nowego. I naprawdę, no, choćby zbierać cały rok po troszku, bo powiem Wam, naprawdę gdzieś tak w granicach 2000 Zakwaterujecie się na 10 dni, na przykład tak jak my, będziecie mieli szczęście w bardzo ładnym hotelu, znaczy to jest akurat pensjonat. Ja wcześniej tutaj przyjeżdżałam i były w tej samej cenie o wiele gorzej wyposażone. Ja Państwu jeszcze wstawię ten filmik, jak wyglądają tutaj pensjonaty niektóre, znaczy jak wygląda nasz pensjonat. Obiecałam to wcześniej, nie mam czasu po prostu, wiecie, no nie mam czasu, bo my cały dzień wędrujemy. Płynęłyśmy i statkiem, było super, fantastycznie. Wczoraj byłyśmy w domu, odrzuconym domu. Było śmiechu co niemiara. Naprawdę śmiechu co niemiara. Może ten filmik też Państwu wrzucę, ale to też zobaczę, jak przyjadę. Przyjedziemy na miejsce. Bo nie wszystko trzeba pokazywać. Ale ten dom do góry nogami to po prostu... Pierwszy raz byłam w takim domu i myślałam, normalnie wejdziemy, no te rzeczy będą podwracane do góry nogami, czyli tam była umywalka na suficie, łazienka, wszystko odwrotnie, wiecie, jakbyście stali na suficie, nie? Natomiast tam była taka... Mózg nie umiał tego, jak wam to powiedzieć, zaakceptować, bo też były krzywe okna. I też nas ściągało na boki. Śmiechu było, no, naprawdę. <laughs> Wszedł tam pan z rodziną, pobył dosłownie 3 sekundy i mówi, on musi stąd wyjść, bo błędnik mu szaleje po prostu. To ponoć związane jest właśnie coś z tym, że błędnik tego nie akceptuje i kręci się tam strasznie w głowie w takim domku. Nie wiem, czy Państwo byliście, jakie Państwa wrażenia były. Natomiast pytaliśmy się pana, który sprzedawał bilety, dlaczego to wyglądało tak w tym domku, że nas po prostu rzucało na boki. To znaczy nie umiałyśmy utrzymać równowagi, naprawdę. I ten pan nam powiedział, że no nie do końca znany, mózg jest znany, poznany i nie dostosowuje się tak szybko do właśnie takich klasycznych obrazów codziennych, nie potrafi ich szybko zaakceptować zmiany tych obrazów. Czyli, że okno jest krzywo, że na suficie są meble, a my jakbyśmy po prostu stały na suficie i że jest krzywo, są też te rzeczy. No i stąd taka reakcja, że Występują zawroty głowy po prostu. I żeby przejść z jednego końca pomieszczenia do drugiego, to <laughs> po prostu myśmy się tak uśmiały. Naprawdę to był wyczyn. Tam był taki mały chłopczyk, który opanował to troszeczkę. Widocznie małe dzieci to bardziej szybciej łapią. Natomiast każdy dorosły, który tam był, no po prostu, no jak to jest możliwe? No przecież podłoga prosta, wszystko proste. A mózg płata nam figle. Ja się żegnam z Państwem na dzisiaj. Życzę pięknej pogody. My mamy taką, no jest takie niebo zachmurzone, ale powiem Wam, że jest ciepło. Wczoraj był zakaz kąpieli nad Morzem Bałtyckim, ponieważ zakwitły sinice, więc no tak się dzieje, jak jest bardzo ciepło. Patrzę, kotunia leci. Jak jest bardzo ciepło i wielki żal, bo przyjechało tylu, tylu turystów w sobotę i nie mogli się kąpać. Była wywieszona czerwona flaga, pewnie niektórzy z was słyszeli. Dzisiaj już widziałam, że w niektórych miejscach się można kąpać, no ale lepiej nie ryzykować, jeżeli jest taka flaga, ponieważ to nie jest bezpieczne. Poczytajcie sobie o sinicach, jak kwitną. No, ludzie lekceważyli sobie niektórzy, ale większość, to oczywiście ratownik zaraz reagował na to. O, piękny wiaterek mamy tutaj. I raczej tam ratownicy pilnowali, chodzili z megafonem i informowali, że nie wolno się kąpać. A teraz zapraszam Państwa do obejrzenia filmu właśnie z tego sklepu z ceramiką. Piękne rzeczy. Może troszkę za krótki, no ale tak mniej więcej sobie można zobaczyć. Wszystkie te rzeczy są robione ręcznie. Miłego dnia życzę. Pa, pa.
Ta jest w czerwonym jeszcze i chyba tutaj jest...
215 zł.
Tak, ona jest jeszcze w takiej zieleni ładnej i w turkusie. A ta jest w czerwonym, no tak.
A gdzie pani ma jeszcze?
Tu ma pani jeszcze ją w turkusie ładnym i tutaj jest w zieleni takiej, tak.
A, na tej ławce. No, ładna ta w turkusie.
No.
Taka ławeczka na nikotek.
Ale ja pani powiem, że to po prostu można ładne naczynie obrócić do góry nogami i wtedy ma pani, że można sobie to...
No, to skomponować jakoś, nie?
Tak, to niekoniecznie na ławce, nie?
Niekoniecznie, tak.
No pewnie.
Piękne są te rzeczy tutaj.
To, tak?
Tak.
I maselniczka.
Farbami witrażowymi, tak.
Maselniczka. Ności. No ładne jest ten niebieski. Domcie. To jest rękodzieło chyba, tak?
Tak.
Śliczny taki domek.
95.
95, a ten mniejszy?
75.
Fajne te domki, nie? Bo ja mam mało wszystko w domu, także wiesz. To chyba trzeba przełamać, ale... I te kurki jeszcze muszę zrobić. I takie kurki. Zające. A ta kurka?
Ta jest 75 chyba, a ta druga jest 90.
Aha.
Ta większa. 95 chyba też. Jakoś tak.
Kogucik też fajny. Fajne rzeczy. Ale jakby coś, to się pani tak szybko to nie sprzeda, nie? Chyba.
Powiem pani tak, niektóre rzeczy mam pojedyncze już, tak.
Chyba ja się muszę zastanowić też.
Mam dwa na przykład są zegary turkusowe, a czerwony jest jeden. Tutaj to jest tych kamieniczek, nie?
No, no, no.
Bo to tak, to różnie jest, tak.
Żeśmy widzieli w tym.
Że to nie ma tak. Pewne rzeczy tam jeszcze mam, na przykład na magazynie, że mogę dołożyć. Ale
Piękne są te rzeczy.
tak, to niektóre są pojedyncze już.
Kociaczki.
No te są pojedyncze na przykład, tak.
Te.
Jest ta.
Koniki. Sówki.
Tylko że pani mnie nie ujęła w tym całym filmie.
Spokojnie.
Nie do końca chcę uczestniczyć.
Nie, nie, nie. Sobie tutaj... Jakby pani chciała, to nie ma problemu, ale jak nie?
Nie, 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 ja nie lubię ani zdjęć, lubię oglądać, natomiast <laughs> nie lubię być na zdjęciach, nie wiem, bo jestem niefotogeniczna.
Nie, dobrze, dobrze, spokojnie. Ja też nie. Wy wszyscy przesadzacie, są nie fotogi.
Ani selfie, ani niczego, nic nie lubię.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Dobrze, uprzejmie.